Cześć, z tej strony Kamila, niezależny inżynier. W dzisiejszym poradniku technicznym porozmawiamy o częściach zewnętrznych Waszych budynków. Skupimy się na konserwacji dachów i daszków, które znajdują się nad drzwiami wejściowymi. To ważne elementy, o które również musicie dbać i kontrolować.
Najważniejszą kwestią, o której należy pamiętać, to coroczny przegląd dachu.
Podczas przeglądów koniecznie zwróćcie uwagę na drożność rur spustowych.
Należy regularnie czyścić rynny i rury spustowe z zanieczyszczeń takich jak pióra, gałęzie czy liście, aby zapobiec zamarzaniu opadów i zmniejszeniu przepustowości rynien i rur spustowych. Na dachu zabronione jest mocowanie wszelkich elementów, takich jak na przykład panele fotowoltaiczne, bez zgody zarządcy. Należy unikać stosowania agresywnych środków chemicznych oraz twardych materiałów do czyszczenia blach. Użycie nieprawidłowych materiałów może spowodować trwałe uszkodzenia powłoki blacharskiej.
Przynajmniej raz w roku musicie pamiętać o tym, żeby wyczyścić nawierzchnię daszku nad drzwiami wejściowymi oraz o impregnacji papy. Wszystkie szczegółowe informacje dotyczące konserwacji dachu i daszków znajdziecie w instrukcji użytkowania, która była Wam przekazana podczas zdania lokalu. Pamiętajcie, że wstęp na dach mają jedynie osoby uprawnione do tego, dlatego nie wchodźcie tam sami, tylko zlećcie to osobom z uprawnieniami. Razem z inżynierami J D M Deweloper serdecznie zapraszamy Was do sprawdzenia pozostałych materiałów wideo, w których opowiadamy, jak prawidłowo użytkować Wasze nieruchomości.